Bitka jakaś pod płotem jest.
I bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jakby nikt nikogo nie nastukał, to wesele by się nie udało. No, samochód istny cacko. No to co? Zanim szwagier przyjdzie, to ja ten datek od Wiesława na kościół przyjmę. No.
Wystarczy. Wracajcie na salę. Jak śmiałeś tu dzisiaj przyjść? Chciałeś zepsuć mi ślub? Nie dość się przez ciebie nacierpiałam? Bo weselu masz zniknąć stąd i z mojego życia. Dotarło?